Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku 5 sposobów na. Na początku mały komunikat. Bardzo się cieszymy, że spodobała Wam się nasza nowa seria, w której robimy rzeczy do konkretnej kwoty. W dzisiejszym budżecie mamy przysłowiową dyszkę. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie patenty stworzyliśmy przy pomocy Mieszka Pierwszego, to oglądajcie.
Rzeczy do 10 zł. Nie ukrywam, że jest to bardzo fajne wyzwanie, ale nie za proste. W moim pomyśle padło na deskę 60 na 30 cm, którą możecie kupić za około 8,90. Oczywiście wiem, że większość z Was już ma coś takiego albo jest w stanie zdobyć totalnie za free. Tak czy inaczej, z mojej deski zrobię półkę na książki. Ale spokojnie, nie będzie to zwykła półka. Jest deska, więc najpierw trzeba narysować linię, według których będę przecinał drewno. Teraz przecinam deskę na pół i nawiercam otwory, dzięki którym będę mógł wyciąć środki. Jeżeli chodzi o cięcie drewna, to całość możecie polecić wyżynarką i nie musicie używać piły stołowej. Ja używam, bo akurat mam. Mając już dwa elementy, sklejam je razem, ściskam, a potem szlifuję niedoskonałości. Na koniec pozostaje oczywiście zamontować półki w wybranym miejscu i umieścić książki. Jedna półka wyszła mniej niż 10 zł, ja zrobiłem dwie dla lepszego efektu, a Wy zrobicie tyle, ile potrzebujecie. Pamiętajcie, że jeżeli chodzi o wymiary, to możecie zrobić je trochę mniejsze na mniejsze książki i to też nie musi być koniecznie kwadrat. Może być prostokąt, w tą albo w tą stronę, bo to tak naprawdę zależy już totalnie od Was i od tego, ile macie miejsca. Tak czy inaczej, u mnie zadanie wykonane.
W necie roi się od różnego rodzaju zabaw logicznych, które zmuszają do myślenia, a przede wszystkim do uruchomienia twórczej wyobraźni. Jako że jestem fanem podejmowania różnego rodzaju wyzwań, to mam dla Was łamigłówkę mieszczącą się w skromnym budżecie 10 zł. Do jej zrobienia potrzebne będą 10-cm kantówki, elementy do zdobienia tralek oraz kawałek linki. Pracę rozpoczynam od wywiercenia otworów przy końcach obu kantówek. Okrągłe elementy również przewiercam na wylot, a dla poprawienia estetyki maluję całość bejcą na wybrane kolory. Oczywiście nie jest to konieczne. Kiedy wszystko wyschnie, przeciągam linkę przez kantówkę i kulki, zawiązuję na końcach supły, a potem łączę oba elementy w następujący sposób. Łamigłówka polega na tym, aby rozdzielić oba elementy, oczywiście bez rozwiązywania któregoś ze słupów czy jakiegokolwiek niszczenia zabawki. Zobaczcie, jak sobie z tym zadaniem poradzili niektórzy z naszej ekipy.
Ale to jest do rozplątania, tak?
No way. Bez rozwiązywania.
Nie da się.
Rozwiązanie okazuje się być naprawdę proste, ale oczywiście dopiero jak się je pozna. Wystarczy jeden ze sznurków przewlec przez otwór i przeciągnąć go nad kulką. Wtedy elementy rozłączą się. Jak widzicie, za dosłownie dyszkę można mieć zabawkę, która przyniesie sporo fanu. Przetestujcie ją na domownikach albo na jakiejś imprezce, na której znajdziecie mądrale, który podejmie to wyzwanie.
Tomku, jak wiesz, uwielbiam słuchać muzyki, jednak zawsze kiedy wyciągam słuchawki z kieszeni, są one mega poplątane. Jesteś mi w stanie jakoś pomóc? Szczerze mówiąc, nie myślałem, że będziesz miał z tym kłopot, no ale jeżeli sprawia Ci to aż tak wielki problem, to zaraz pokażę Ci pewien patent. Na początku ze sklejki o grubości 6 mm wycinam dwa kwadraty o boku 7 cm. Następnie wycinam 6 mm odcinek wałka, po czym całość szlifuję. Gotowe elementy pokrywam bejcą, a kiedy ta wyschnie, lakierem bezbarwnym. W kolejnym kroku na frontowej płytce wypalam piątkę za pomocą lutownicy. W drugiej płytce wycinam natomiast szczelinę na kabel. Pozostało już tylko skleić wszystkie elementy tak, aby wałek był w środku i gotowe. Taki prosty, a przede wszystkim mega tani gadżecik z pewnością wykurzy z waszej kieszeni wredne chochliki, które uwielbiają plątać słuchawki. Wykonajcie go sami.
Czy Wy też macie problem, ile makaronu spaghetti wrzucić do garnka na obiad? Mi osobiście zwykle wydaje się, że wrzuciłem za mało, a na koniec niestety zostaje prawie cała porcja. Dlatego dziś pokażę Wam, jak wykonać tani, a co najważniejsze, bardzo przydatny gadżet do kuchni. Na początku zakupiłem deskę do krojenia za 5 zeta. Teraz wykonuję w niej 4 otwory za pomocą wiertła łopatkowego. Dla dziecka 50 gramów, dla kobiety 100 gramów, dla mężczyzny 150 gramów oraz dla całej rodziny 300 gramów makaronu. Na koniec całość dokładnie szlifuję i elegancko podpisuję. Jak widzicie, wystarczy mniej jak dyszka i odrobina chęci, aby stworzyć miarkę, która przyda się dla całej rodziny. Prosty gadżet, dzięki któremu zawsze ugotujemy dokładnie taką samą ilość makaronu.
Gadżety do 10 zł to nie lada wyzwanie. Dlatego czytając Wasze komentarze pomyślałem, że zrobię rzecz, która A. Przyda Wam się w czasie nudy. B. Spokojnie, jeżeli nie będziecie mieli pomysłu, możecie podarować ją komuś w prezencie. Co z tego wyszło? Oglądajcie. Na początku maluję płytę o wymiarze 23 na 11 cm na zielono oraz kantówkę 22 na 3 na 2 cm na brązowo. Kiedy farba wyschnie, maluję linię pola na biało.
Teraz płytkę przyklejam do kantówki za pomocą ekspresowego kleju do drewna. Następnie nawiercam otwory, wklejam ucięte gwoździe, przyklejam siatkę z bandaża i gotowe. Jak sami widzicie, taki ping-pong dla no-life'ów, nie dość, że jest dosyć zabawny, to jeszcze na pewno zagwarantuje Wam masę dobrej zabawy. Czas start! Puf, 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 puf.
Jak widzieliście, wystarczyło dosłownie kilka złotych, aby stworzyć coś ciekawego. A Wy macie jakieś swoje patenty? Jeśli tak, to ślijcie je do nas, bo już w przyszłym tygodniu rozwiązanie kolejnego epizodu Pokaż co potrafisz, gdzie dzielicie się z widzami swoimi patentami. Teraz wciągnijcie sobie afterki, wbijajcie na naszego Instagrama i nie zapominajcie o kanale Castorama Polska, gdzie zobaczycie więcej filmów z naszym udziałem. Do zobaczenia!